Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Słowa Boże dla całego wszechświata. Rozdział 6. W sprawach należących do sfery ducha powinieneś być delikatnie wrażliwy. Na moje słowa powinieneś być starannie uważny. Powinieneś dążyć do stanu, w którym widzisz mojego ducha i moje cielesne jestestwo, moje słowa i moje cielesne jestestwo jako jedną, niepodzielną całość, aby cała ludzkość była w stanie zadowolić mnie w mojej obecności. Przemierzałem wszechświat moimi stopami, rozciągając moje spojrzenie na całą jego przestrzeń i chodziłem pośród całej ludzkości, kosztując słodkie, kwaśne, gorzkie i ostre smaki ludzkiego doświadczenia. Ale człowiek nigdy naprawdę mnie nie rozpoznał, ani mnie nie zauważył, gdy chodziłem szeroko. Milczałem bowiem i nie dokonywałem żadnych nadprzyrodzonych czynów. To dlatego nikt naprawdę mnie nie ujrzał. Teraz nic nie jest takie, jak było kiedyś. Uczynię rzeczy, których świat od początku stworzenia nigdy nie widział. Wypowiem słowa, których poprzez wieki człowiek nigdy nie słyszał, bo proszę całą ludzkość, by poznała mnie w ciele. Są to etapy mojego zarządzania, o których ludzkość nie ma najmniejszego pojęcia. Nawet kiedy przemawiam o nich otwarcie, człowiek wciąż jest tak przytępiony w swym umyśle, że szczegółowe wyłożenie mu tych kroków jest niemożliwe. To w tym tkwi nędzna pospolitość człowieka, czyż nie? Dokładnie to chcę w nim naprawić, nieprawdaż? Przez te wszystkie lata niczego nie zdziałałem w człowieku. Przez te wszystkie lata nawet ci, którzy byli w bezpośrednim kontakcie z moim wcielonym ciałem, nigdy nie usłyszeli głosu pochodzącego wprost od mojej boskiej natury. A więc jest to nieuniknione, że ludziom brakuje wiedzy o mnie. Ale sama ta jedna rzecz przez wieki nie wpłynęła na miłość ludzkości do mnie. Teraz jednak dokonałem w was niezliczenie wiele cudownych i niezgłębionych dzieł, jak również wypowiedziałem do was wiele słów. A jednak nawet w tych warunkach tak wiele ludzi wciąż mi się sprzeciwia, prosto w twarz. Dam kilka przykładów.
Codziennie modlisz się do niejasnego Boga, próbując odczytać moje zamiary, wyczuć życie. Lecz gdy moje słowa faktycznie zstępują, patrzysz na nie inaczej. Odbierasz moje słowa i mojego ducha jako jedną niepodzielną całość, ale odrzucasz człowieka na bok, myśląc, że człowiek, którym jestem, po prostu jest niezdolny wypowiedzieć tego typu słów i że są one raczej skutkiem działania mojego ducha. Skąd możesz wiedzieć o takiej sytuacji? Wierzysz w moje słowa do pewnego stopnia, ale o ciele, które przyjmuję, żywisz w mniejszym lub większym stopniu swoje własne przekonania, o których dzień po dniu rozmyślasz, mówiąc, czemu on postępuje w ten sposób? Czy to możliwe, żeby to pochodziło od Boga? Niemożliwe. Uważam, że on jest praktycznie taki sam jak ja. Jest normalną, zwykłą osobą. Znowu pytam, jak możesz wytłumaczyć taką sytuację? W odniesieniu do tego, co powiedziałem powyżej, czy jest ktoś wśród was, kto nie jest wyposażony w coś takiego? Ktoś, kto tego nie posiada? Wydaje się, że jest to coś, co trzymasz przy sobie, jakby to była część twojego prywatnego mienia i przez cały ten czas byłeś niechętny, żeby z tego zrezygnować. Jeszcze mniej byłeś chętny do podejmowania aktywnego wysiłku. Czekasz za to, żebym ja osobiście to zrobił. Prawdę mówiąc, nie ma ani jednego człowieka, który bez szukania mnie z łatwością mnie poznaje. Doprawdy nie są to płytkie słowa, którymi prawię wam kazanie, bo mogę przytoczyć przykład z innej strony dla waszej wiadomości. Kiedy tylko wspomni się Piotra, wszyscy pełni są pochwał. Pomni od razu na wszystkie opowieści o Piotrze. Jak 3 razy wyparł się tego, że zna Boga. A poza tym wyświadczył przysługę szatanowi, wypróbowując przez to Boga. Ale w końcu został przybity do krzyża głową w dół ze względu na Boga. I tak dalej. Otóż przykładam dużą wagę do opowiadania wam o tym, jak Piotr mnie poznał, a także o jego ostatecznym wyniku. Piotr był człowiekiem doskonałego charakteru, ale jego okoliczności były inne od Pawłowych. Jego rodzice prześladowali mnie. Należeli do demonów opętanych przez szatana. I z tego powodu nie można powiedzieć, że przekazali drogę Piotrowi.
Piotr miał lotny umysł, był obdarzony naturalną inteligencją i był hołubiony od dzieciństwa przez swoich rodziców. Kiedy wyrósł, stał się jednak ich wrogiem, ponieważ zawsze dążył do poznania mnie. I to doprowadziło go do odwrócenia się od rodziców. Było tak przede wszystkim dlatego, że wierzył, iż niebiosa i ziemia i wszystkie rzeczy są w rękach Wszechmogącego oraz że wszystko, co pozytywne, ma źródło w Bogu i pochodzi wprost od Niego, bez poddania jakiemukolwiek przetworzeniu przez szatana. Kontrast kontrprzykładu własnych rodziców uzdolnił Piotra do tym chętniejszego rozpoznania mojej miłości i miłosierdzia, rozpalając przez to w nim tym większą pasję poszukiwania mnie. Przykładał pilną uwagę nie tylko do jedzenia i picia moich słów, ale nawet większą do uchwycenia moich zamiarów. Był też stale roztropny i rozważny w swych myślach. Także był zawsze przenikliwie bystry w swym duchu, a stąd umiał zadowolić mnie we wszystkim, co robił. W zwykłym życiu przykładał pilną uwagę do włączania lekcji tych, którzy zawiedli w przeszłości, tak aby pobudzić samego siebie do większego starania, głęboko obawiając się, że mógłby sam wpaść w sieci niepowodzenia. Przykładał również pilną uwagę do przyswajania sobie wiary i miłości wszystkich tych, którzy przez wieki kochali Boga. W ten sposób przyspieszył postęp swego rozwoju, nie tylko w aspektach negatywnych, ale co ważniejsze, w aspektach pozytywnych, aż stał się w mojej obecności tym właśnie człowiekiem, który znał mnie najlepiej. Dlatego nie jest trudno sobie wyobrazić, jak mógł włożyć wszystko, co posiadał w moje ręce, nie będąc już więcej sam swoim panem, nawet w jedzeniu, ubieraniu, spaniu czy miejscu przebywania, ale uczynił zadowalanie mnie we wszystkim fundamentem, dzięki któremu radował się z mojej szczodrości. Tyle razy poddałem go próbom, które oczywiście pozostawiały go na wpół umarłym. Ale nawet pośród tych setek prób ani razu nie stracił wiary we mnie, ani się mną nie rozczarował.
Nawet gdy powiedziałem, że już go odrzuciłem, jego serce nie osłabło ani nie popadł w rozpacz, ale nadal realizował jak wcześniej swe zasady, aby urzeczywistniać swoją miłość do mnie. Kiedy mu to powiedziałem, mimo tego, że mnie kochał, nie pochwaliłem go, ale ostatecznie miałem go wrzucić w ręce szatana. Pośród tych prób, które nie dotknęły jego ciała, ale były próbami słownymi, wciąż modlił się do mnie. O Boże, czy wśród niebios i ziemi oraz miriadów rzeczy jest jakiś człowiek, jakieś stworzenie albo cokolwiek, co by nie było w Twoich rękach, Wszechmocny? Kiedy chcesz okazać mi miłosierdzie, moje serce wielce się raduje z powodu Twojego miłosierdzia. Kiedy chcesz wykonać sąd nade mną, choć jestem niegodzien, czuję tym głębiej tajemnicę Twoich czynów, gdyż jesteś pełen władzy i mądrości. Choć moje ciało może cierpieć, jestem pocieszony w moim duchu. Jak mógłbym nie wywyższać Twojej mądrości i Twoich czynów? Nawet jeśli umrę po poznaniu Ciebie, zawsze będę na to gotowy i chętny. O Wszechmogący, z pewnością nie jest tak, że Ty naprawdę nie chcesz mi pozwolić siebie ujrzeć. Z pewnością nie jest tak, że jestem naprawdę niegodny otrzymać Twój sąd. Czy mogłoby we mnie być coś, czego nie chcesz widzieć? Pośród tych rodzajów prób, mimo że Piotr nie był w stanie dokładnie uchwycić moich zamiarów, oczywiste jest, że uznawał to za sprawę dumy i osobistej chwały, że się nim posługiwałem. Nawet jeśli chodziło jedynie o otrzymywanie mojego sądu, aby ludzkość mogła zobaczyć mój majestat i gniew. I wcale nie był przygnębiony z tego powodu, że był poddany próbie. Przez swoją lojalność w mojej obecności i przez moje błogosławieństwo dla niego stał się przykładem i wzorem dla ludzkości na tysiące lat. Czy nie jest to właśnie przykład, który powinniście naśladować? W tym czasie powinniście pomyśleć i postarać się pojąć, dlaczego dałem tak rozległy opis Piotra. Powinno to służyć wam jako kodeks postępowania.
Mimo że tak mało ludzi mnie zna, nie będę z tego powodu dawał upustu mojemu gniewowi na ludzkość, gdyż człowiek ma tak wiele wad, że trudno mu osiągnąć poziom, którego od niego oczekuje. Tak więc byłem łagodny względem ludzkości przez tysiące lat, aż do dzisiaj. Lecz mam nadzieję, że nie będziecie z powodu mojej łagodności nadto chętni, by sobie folgować. Powinniście raczej przez Piotra poznać mnie i poszukiwać mnie, a przez wszystkie Piotrowe opowieści otrzymać objawienie w bezprecedensowy sposób, a przez to dotrzeć do królestwa wcześniej nieosiągalnego dla ludzkości. W całym wszechświecie i bezgranicznych przestworzach firmamentu, pośród wszystkich rzeczy w niebie i na ziemi, miriady rzeczy na ziemi i miriady rzeczy w niebie, każda z osobna i wszystkie razem, poświęcają całą swoją siłę ze względu na ostatni etap mojego dzieła. Na pewno nie chcecie pozostać gapiami patrzącymi na to z boku, ciągani tu i tam szatańskimi siłami. Szatan stale pożera wiedzę, którą ludzie o mnie mają w swoich sercach i stale z wyszczerzonymi zębami i obnażonymi szponami angażuje się w ostatecznym spazmie w swą śmiertelną walkę. Chcecie być schwytani przez jego oszukańcze fortele w tym momencie? Chcecie w momencie ostatecznego stadium mojego dzieła odciąć swoje własne życie? Chyba już więcej nie czekacie, aż znowu okażę moją łagodność. Poszukiwanie poznania mnie jest kluczowe, ale nie możecie zaniedbywać przykładania uwagi do rzeczywistej praktyki. Objawiam wam wnikliwy wgląd wprost w moich słowach, w nadziei, że będziecie w stanie podporządkować się mojemu kierownictwu i porzucić własne aspiracje i pomysły.